Cześć, witaj. Chciałbym Tobie dać teraz odpowiedź, odpowiedź dla Twoich przyjaciół, dla wszystkich. Po prostu nie. Nie jest nie tylko słowem, nie jest całym zdaniem i pokazuje Twoją siłę. Jeżeli komuś to się nie podoba, że powiesz nie, że stawiasz granice, że czegoś nie zrobisz dla kogoś, powiesz nie, po prostu nie. Jeżeli to się komuś nie podoba, nie jest to twoim problemem. Ale ważne jest, żebyś nauczył się, nauczyła się właśnie tego słowa. Po prostu nie. Pozdrawiam Ciebie i życzę dużo, dużo pozytywnej energii. Do zobaczenia.